Wypróbowałam 100 przepisów na pączki, ale ten jest najlepszy. Do 25 gramów drożdży dodaję jedną łyżkę mąki, jedną łyżkę cukru oraz 4 łyżki ciepłego mleka. Całość dokładnie mieszam i odstawiam na 15 minut. Do pół kilograma przesianej mąki pszennej dodaję szczyptę soli, 4 żółtka, 50 gramów roztopionego i przestudzonego masła, 250 ml ciepłego mleka, 3 łyżki cukru, 2 łyżki spirytusu lub rumu oraz wyrośnięte drożdże. Całość dokładnie mieszam łyżką, a następnie wyrabiam ciasto dłońmi. Robię to minimum 15 minut. Ciasto przykrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na 1 godzinę do wyrośnięcia. Po tym czasie wykładam na blat podsypany mąką, wyrabiam jeszcze 2 minuty, formuję wałek i dzielę go na 14 równych części. Każdy kawałek rozpłaszczam w dłoniach, nakładam jedną łyżeczkę ulubionej marmolady, dokładnie sklejam i formuję pączki. Odstawiam je na 30 minut do ponownego wyrośnięcia. Po tym czasie pączki smażymy na rozgrzanym oleju do 170 stopni po 2 minuty z każdej strony.